Z nami jest trener Talant Dujszebajew. Panie trenerze, przed chwilą ważne wydarzenie. Podpisał pan umowę na prowadzenie męskiej reprezentacji Polski. To duże wyzwanie, ale zarazem duża odpowiedzialność.
Naprawdę tak to jest. Jestem bardzo zadowolony, że w związku uwierzą w to, co ja mogę zrobić, jakie wizje mam na przyszłość, jaki plan mam na następne cztery lata i jestem bardzo zadowolony i chcę zrobić wszystko, żeby wszyscy, którzy uwierzyli mnie, wszyscy, którzy mają to zaufanie, byli zadowoleni po igrzyskach w Tokio.
Właśnie, jaki jest ten plan? Proszę podać jakieś szczegóły.
Szczegóły. Dla nas najważniejsze uczestnictwo w Mistrzostwach Świata dwa tysiące siedemnastego i we Francji i dwa tysiące osiemnastego Mistrzostwa Europy w Chorwacji, żeby młodzi zawodnicy, którzy nie mają na dzisiejszy dzień doświadczenia, mogli zagrać ten turniej, mogli dostać to doświadczenie, które brakuje nam na dzisiejszy dzień. Chłopaki mają jakość, nie mamy ilości, ale mamy jakość i mam nadzieję, że przyszłość po takim dwóm turniejem będzie lepiej i musimy wszystko zrobić, żeby w dwa tysiące dziewiętnastym roku mogliśmy mieć zespół, który by na Mistrzostwach Świata w Niemczech i w Danii mógł być w pierwszej siódemce, która daje nam możliwość awansu do kwalifikacji na, na igrzyska w Tokio. I wtedy będzie zrobiony plan i zrobić, zbudować zespół, zmiany pokolenia, zmiany generacji, żeby w dwa tysiące dwudziestym roku byliśmy na igrzyskach w Tokio, a tam walczyli o najwyższych celach.
Tu padło bardzo ważne słowo doświadczenie. Niedawno właśnie Krzysztof Lijewski, który właśnie ma bogate doświadczenie, jeśli chodzi o kadrowicza, jeżeli zawodnik piłce ręcznej, ogłosił rezygnację z gry w reprezentacji. No, podobne zamiary mają, z tego co donoszą media, i Sławek Szmal, i Karol Bielecki. Czy rzeczywiście już tych więcej zawodników nie zobaczymy w, orzeł, w koszulce z orzełkiem na piersi?
Szkoda, ale to jest życie. Sport jest taki, Michael Jordan i Pelé kiedyś musieli skończyć karierę i taki wielkie zawodnicy jak Tkaczyk, jak Juraszek, jak Marcin Lijewski też musieli skończyć. To jest normalne, to jest życie sportowe i kiedyś i Bielecki, i Jurecki, i Szmal, i Lijewski, i Jurkiewicz też muszą skończyć, bo życie idzie dalej, musimy patrzeć, podziękować ich za wszystko, co zrobili. Jeżeli będziemy mieli okazję wykorzystać ich doświadczenie jeszcze, W krótkich okresach to oczywiście zrobimy to, ale na dzisiejszy dzień musimy robić wszystko, żeby w dwa tysiące dwudziestym roku mieliśmy zespół, który mógłby walczyć na igrzyskach w Tokio i zaprezentować się z najlepszej strony.
Kto ma ich zastąpić? Proszę podać właśnie jakieś nazwiska, które tą będą tworzyły tą nową generację.
No oczywiście bracia Gębale to jest przyszłość piłki ręcznej w Polsce, Łyżwa, Przybylski, Paczkowski, Szyćko, Morito. To są zawodnicy, którzy naprawdę mają wiele, wiele możliwości grać w reprezentacji i grać na najwyższym poziomie.
No, pierwszym sprawdzianem będzie dla tej drużyny takim poważnym e, finały Mistrzostw Świata we Francji. Proszę powiedzieć, jak będzie wyglądało to bezpośrednie przygotowanie do tego turnieju?
Z piętnastego grudnia zaczniemy przygotowania do dwudziestego trzeciego w Kielcach. Będziemy robili tam trochę i fizycznej pracy, i taktycznej oczywiście. I z dwudziestego siódmego do trzydziestego jeszcze raz mamy zgrupowanie, gdzie będziemy już przygotowali więcej taktycznych zagrywek i w obronie, i w ataku. I z drugiego po piąte jesteśmy w ostatnim okresie przygotowania i szóstego, siódmego, ósmego zagramy turniej w Hiszpanii, który da nam możliwość sprawdzić, na jakim poziomie jesteśmy na, na przygotowaniach przed Mistrzostwem Świata. A dwunastego już zaczniemy Mistrzostwo Świata z pierwszego meczu przeciw bardzo, bardzo mocnej Norwegii.
Dziękuję bardzo.